Więc myślałem sobie ostatnio nad tym, jak to jest, że niektórzy ludzie potrafią zagadać do obcego na ulicy i zawrzeć przyjaźń w 5 sekund. Ja powiedzmy, że potrafię sobie wyobrazić, jak to robię, ale to tylko tyle. Jako że znam blisko taką właśnie osobę, mam taką obserwację, takie, wiecie, ta osoba zagaduje do obcego na ulicy i po chwili już gadają jak ziomeczki, a ja jestem za rogiem i robię notatki. I takie, zastanówmy się, czemu nie mam znajomych, chowa się za rogiem z notatkami. No i doszedłem do wniosku, że osoby tego typu, które mają taką łatwość nawiązywania kontaktów, prawdopodobnie mają coś takiego w głowie, że nie mają takiego podziału. Ja na przykład zawsze miałem taki podział w głowie, ciekawi mnie, czy też taki mieliście, że są obcy, znajomi, koledzy, bliżsi koledzy, przyjaciele. I przyjaciele to zawsze musi być jedna albo dwie osoby, bo przyjaciół nie można mieć dużo z definicji. Jakby gdzieś tam w mojej głowie była taki mniej więcej wizja świata, ponieważ wydawało mi się, że przyjaźń to jest bardzo konkretna, jakby zażyła relacja z drugą osobą. Nie? I na przykład jak taki jeden mój kolega na przykład wypowiadał się o swoich znajomych jako o swoich przyjaciołach, to ja na przykład miałem taki wręcz poczucie niesmaku, bym powiedział. Takie minimalne, nie? Takie minimalne zupełnie, ale wręcz miałem takie minimalne poczucie niesmaku, że wiedziałem, jakie są relacje tego kolegi z jego znajomymi i jak dla mnie to byli kolego znajomymi. Nie byli przyjaciółmi. I było dla mnie to dziwne, że ten kolega wypowiada się o osobach, z których nie ma tak zażyłej według mnie relacji jako o przyjaciołach. Ale ostatnio bardzo próbuję zrozumieć, jaki jest mój sposób myślenia i to mówiłem na innych live'ach, odoczywistnić pewne rzeczy, które są dla mnie oczywiste i zrozumieć, no dobrze, mam swój sposób myślenia i oczywiście, że dla mnie wydaje się on być najbardziej naturalny i najmądrzejszy na świecie, ale inni mają inny, więc może warto się zastanowić. Właśnie wydaje mi się, że te osoby, które mają tę łatwość tego nawiązywania, nie mają, nie tak u nich wygląda ten podział. Nie? Na przykład wydaje mi się, że ten kolega właśnie, który tak mnie tak inspiruje, wydaje mi się, że te osoby nie mają w głowie takiej kategorii jak obcy. Nie mają za bardzo takiej kategorii jak obcy, tylko wszyscy obcy są potencjalnymi kolegami. Natomiast takim myśleniem jak moje to jest coś takiego, że dopóki nie rozmawiasz z tą osobą, jesteście obcy. Jak porozmawialiście, to jesteście znajomymi. Jak porozmawiacie więcej, to jesteście kolegami. Nie? Jest jakiś taki, że tak powiem, moje serce jest za 7 fosami, 10 murami. Sam nawet nie zdaję sobie z tego sprawy, bo jest to dla mnie jakby coś oczywistego. I wydaje mi się, że właśnie że ta mentalność odpowiada za to, że z jakimś takim podziwem i zazdrością patrzę na osoby, które mają łatwość nawiązywania od razu takich relacji. Nie mają takich w głowie kategorii jak obcy i znajomi. Jakby od razu są koledzy, a jeżeli nie jest ktoś kolegą, no to jest potencjalnym kolegą. Jeżeli są obcy, znajomi, koledzy, przyjaciele, to usuwamy w ogóle te pierwsze dwie kategorie. Pojęcie przyjaciela też można rozszerzyć i to też może pomóc. Ale oczywiście powody są różne.
Ludzie są skomplikowani, relacje są skomplikowane. Rose pisze, oni po prostu nie biorą wszystkiego tak poważnie i serio tak zwane mają mniejsze standardy, bardzo luźno podchodzą do relacji. Tak też oczywiście może tak być. Nie? Niektórzy są ostrożniejsi i nieufni. Właśnie też warto zastanowić się, skąd się bierze ta ostrożność i nieufność, nie? Czy ona jest uzasadniona, czy może wynika z jakichś przeszłych przeżyć. Może na przykład u mnie na osiedlu były takie różne patusiarskie dzieci, że w pewnym momencie przestałem wychodzić na dwór. Dosłownie w głowie małego mnie pojawiła się nie podświadoma, tylko świadoma myśl, że wychodzenie na dwór bywa niebezpieczne. No tak u mnie wyglądało podwórko. Półpatusiarskie dzieci były, no wiem, że klasizm, ale zacznijmy od tego, że nie jestem tolerancyjny jak mogę. No, jak dzieci na ciebie plują dla zabawy, nic dziwnego, że potem człowiek zaczyna sobie myśleć, że na tej podstawie się tworzy jakaś taka wizja tego, jak działa świat, nie? Przekłada się na to potem na to, że widzisz, że jest jakaś osoba i prawdopodobnie w innym świecie już jesteście znajomymi, więc czemu nie sprawić, żeby to był ten świat, no ale jakoś tak do tego nie dochodzi. Potencjalni koledzy brzmi trochę niezdrowo, bo czasem niektórzy ludzie serio nie chcą nowych znajomości. To właśnie też tak o tym myślę, że ja oczywiście mógłbym nauczyć się podchodzić do ludzi na ulicy, ale totalnie biorę pod uwagę, że oni mogą wcale nie chcieć tego, co też jest istotne. Jako że ja sam wiem, że niekoniecznie bym chciał, że co wychodzę na ulicę, jakiś random do mnie zagaduje i opowiada mi swoją historię życia. Ale nie zgodzę się z tym, że potencjalni koledzy brzmi niezdrowo. Potencjalny kolega oznacza to, że jestem otwarty na możliwość, że moglibyśmy być kolegami. Nie zamierzam wykorzystać w żaden sposób tej osoby, po prostu jestem otwarty na znajomość. Bardzo lubię zawierać losowe znajomości, mam pełno znajomych, których poznałam przez swoje wychodzenie przez szereg, ale jeśli chodzi o przyjaciół, to bardzo uważam na to stwierdzenie. No właśnie, przyjaciel to jest takie mocne słowo, nie? No, ja mam schizę czasem, że jestem tylko znajomą dla moich przyjaciół, o, rozumiem. Ale pamiętajcie, nasze schizy, a rzeczywistość potrafią być dwiema różnymi rzeczami. Nie lubię nazywać ludzi przyjaciółmi, bo jestem świadoma, że relacje przemijają i nawet rzekomi przyjaciele w każdej chwili mogą odejść. Staram się bardzo nie przywiązywać i poszerzać grono znajomych, rozumiem. No właśnie, ale pamiętajcie, że zawsze jest teraźniejszość ostatecznie. Przeszłość jest projekcją w naszej głowie, którą projektujemy w teraźniejszości, i przyszłość jest projekcją w naszej głowie, którą projektujemy w teraźniejszości. Oczywiście przeszłość się wydarzyła, więc jest w jakiś sposób prawdziwa, przyszłość się nie wydarzyła, więc jest mniej prawdziwa od przeszłości, ale generalnie zawsze jest teraźniejszość. Więc rozumiem to właśnie takie nieprzywiązywanie się, bo sam tak miewam, ale z drugiej strony myślę, że to też może zaszkodzić, że gdzieś tam po latach człowiek może stwierdzić, że no mogłem trochę bardziej otworzyć moje serce na niektóre osoby. Ja nie rozumiem, jak są ludzie w związku i się nie przyjaźnią, tylko jakoś to oddzielają. No właśnie od idealnej przyjaźni do idealnego związku, gdyby mogły takie istnieć, ale rozumiecie, o co chodzi, no to od bardzo dobrej przyjaźni do bardzo dobrego związku nie taka daleka droga, mi się wydaje. Przeciwieństwa wciąż się przyciągają w tych czasach, jak dla mnie to bullshit. Powiedzmy, że parę razy w życiu tego doświadczyłem, ale jednocześnie doświadczyłem wcale nie rzadziej tego, że podobieństwa się przyciągają, więc... No ale teoretycznie jak są dwie osoby, które są swoimi przeciwieństwami, to jest bardzo duży potencjał dla wzrostu, ponieważ te dwie osoby wzajemnie się uczą, ale w praktyce jest tak, że raczej wychodzi jakiś konflikt, zanim No bo ludzie nie są dojrzali. Poprzez dojrzałość mam na myśli rozwagę. Pamiętajcie, rozwaga ważniejsza od powagi. Dla mnie relacje międzyludzkie to jest gra w Monopoly, nikt nie wytłumaczył mi zasad, a poza tym z jakiegoś powodu mam karty do Uno.